siódmego listopada miało miejsce święto Szkoły Podstawowej w Grzywnie. Uroczyste spotkanie stało się okazją do wyrażenia wdzięczności osobom, które przyczyniły się do rozwoju szkoły. Podziękowania przyjął pan poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Mariusz Kałużny oraz wójt gminy Chełmża pan Jacek Czarnecki. Dzięki nim szkoła może pochwalić się odnowioną salą gimnastyczną. Kolejne podziękowania trafiły na ręce Rady Sołeckiej, sołtysa Krzysztofa Talarka oraz radnych gminy Chełmża, pana Mirosława Trzpila i pana Grzegorza Garwolińskiego. Dzięki nim szkoła pozyskała środki na fragment nowego ogrodzenia oraz nową tablicę multimedialną. Słowa wdzięczności przyjęła radna Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego pani Katarzyna Lubańska, która w znaczący sposób podniosła poziom bezpieczeństwa w okolicach szkoły. Głos zajęli przybyli goście, między innymi kujawsko-pomorski wicekurator oświaty pani Maria Mazurkiewicz, przewodniczący Rady Powiatu Toruńskiego pan Paweł Polikowski, pan Zbigniew Brąszkiewicz, prezes Klubu Seniorów Lotnictwa. Grupa trzecioklasistów pod nazwą Roztańczone Trio zaprezentowała się w układzie tanecznym opracowanym przez panią Małgorzatę Biegajską, panią Annę Strzałkowską i panią Ewelinę Czarnecką. W kolejnej części spotkania Barbara Łaukajtys zaprezentowała historię szkoły, najcenniejsze zachowane dziewiętnastowieczne i dwudziestowieczne dokumenty oraz postać Franciszka Żwirki, przedwojennego patrona szkoły.
Chwilę spotkania umiliła swym śpiewem uczennica klasy siódmej Celina Matecka.
And they say she's so lucky. She's a star, but she cry, cry, cry in her lonely car, thinking if there's nothing missing in my life, then why do these tears come at night?
Rozstrzygnięto też konkursy w kategorii praca plastyczna, mem oraz hasło reklamujące szkołę. Nagrody wręczyły organizatorki konkursów pani Marlena Błaszkowska, pani Anna Klimas i pani Ilona Swinarska. Został też zaprezentowany poczet flagowy szkoły. Dodatkową atrakcją spotkania była prapremiera filmu pod tytułem Kościół Świętego Mikołaja z cyklu Wielkie Tajemnice Przyszłości, którego produkcję sfinansowało Starostwo Powiatowe w Toruniu. Muzycznym upominkiem dla przybyłych gości stał się mini recital absolwentki Szkoły Podstawowej w Grzywnie Agaty Sądowskiej.
Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku Zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle.
Na zakończenie spotkania wszyscy zostali zaproszeni na poczęstunek.